Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak szybko i sprawnie rozwiązać polisę ubezpieczenia płatności czynszu zakupioną na naszej stronie. Aby rozwiązać polisę, przechodzimy do zakładki Ubezpieczenia w panelu, który znajduje się od razu po zalogowaniu się na konto lub poprzez przejście przez menu główne do zakładki Ubezpieczenia. Następnie wybieramy Ubezpieczenie płatności czynszu. W tym miejscu pojawią się nam wszystkie historyczne ubezpieczenia, które zawarliśmy na danym koncie. Znajdujemy interesującą nas polisę i po kliknięciu w trzy kropki wybieramy Rozwiąż polisę. Musimy wskazać powód rozwiązania polisy. Do wyboru jest kilka możliwości, w tym wskazanie własnego. W naszej sytuacji najemca wyprowadził się wcześniej, dlatego wybieramy najemca wyprowadził się. Następnie system poprosi nas o potwierdzenie chęci rozwiązania polisy. Należy pamiętać, że jest to operacja nieodwracalna. Po potwierdzeniu polisa jest automatycznie rozwiązana. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i życzę miłego dnia.